Witajcie, jestem Julia, to jest kolejny odcinek na moim kanale i dzisiaj będziemy sobie czytali kolejną już drugą część 57 rozdziału z książki Henryka Sienkiewicza pod tytułem Quo vadis. Oni obaj uznali słuszność jego uwagi i umilkli, po czym Nazariusz począł się żegnać, obiecując przyjść nazajutrz o świcie. Ze stróżami miał nadzieję ułożyć się jeszcze tej nocy, ale przedtem chciał wpaść do matki, która z powodu niepewnych i strasznych czasów nie miała o niego chwili spokoju. Pomocnika postanowił po namyśle nie szukać w mieście, ale wynaleźć i przekupić jednego spośród tych, którzy wraz z nim wynosili trupy z uwięzienia. Na samym odchodnym zatrzymał się jeszcze i wziąwszy na stronę Winicjusza, począł mu szeptać. Panie, nie wspomnę o naszym zamierze nikomu, nawet matce, ale Piotr Apostoł obiecał przyjść do nas z amfiteatru i jemu powiem wszystko. Możesz w tym domu mówić głośno, powiedział Winicjusz. Piotr Apostoł był w amfiteatrze z ludźmi Petroniusza, zresztą sam pójdę z tobą. I kazał podać sobie płaszcz niewolniczy, po czym wyszli. Petroniusz odetchnął głęboko. Życzyłem sobie, myślał, aby umarła na tę gorączkę, bo dla Winicjusza byłoby to jeszcze najmniej straszne. Ale teraz gotówem je ofiarować złoty trójnóg Eskulapowi w zamian za jej uzdrowienie. Ach ty, Echenobarbie, chcesz sobie wyprawić widowisko z boleści kochanka? Ty, Augusto, naprzód zazdrościłaś piękności dziewczynie, a teraz pożarłaby się na surowo, dlatego że zginął twój Rufus. Ty, Tygelinie, chcesz ją zgubić na złość mnie? Zobaczymy. Ja wam mówię, że oczy zawsze nie ujrzą jej na arenie. Albo umrze własną śmiercią, albo ją wam wyrwę, jak psom z paszczę. I wyrwę tak, że nie będziecie o tym wiedzieli, a potem ilekroć na was spojrzę. Tylekroć pomyślę, to głupcy, których wywiódł w pole Petroniusz. I rad z siebie przeszedł do Atriclium, gdzie wraz z Eunice zasiadł do wieczerzy. Lektor czytał im przez ten czas sielanki Teokryta. Na dworze wiatr napędził chmury od strony Sarakte i nagła burza zmąciła ciszę pogodnej nocy letniej. Od czasu do czasu grzmoty rozlegały się na siedmiu wzgórzach. Oni zaś leżąc obok siebie za stołem słuchali sielskiego poety, który w śpiewnym doryckim narzeczu opiewał miłość pasterza, a następnie uspokojeni gotowali się do słodkiego spoczynku. Przedtem jednak wrócił Winicjusz. Petroniusz, dowiedziawszy się o jego powrocie, wyszedł do niego i spytał: Cóż, czy nie uradziliście czego nowego i czy Nazariusz poszedł już do więzienia?
Tak, odpowiedział młody człowiek, rozgarniając włosy przemoczone od dżdżu. Nazariusz poszedł ułożyć się ze stróżami, a ja widziałem Piotra, który mi nakazał modlić się i wierzyć. To dobrze, jeśli wszystko pójdzie na pomyślnie, następnej nocy można ją będzie wynieść. Dzierżawca z ludźmi powinien być na świt. To krótka droga. Spocznij teraz. Lecz Winicjusz ukląkł w swym cubiculum i począł się modlić. O wschodzie słońca przybył spod Coli Coli dzierżawca Niger, przywiódłszy ze sobą zgodnie z zaleceniem Winicjusza muły, lektykę czterech pewnych ludzi, wybranych z pomiędzy niewolników brytańskich, których zresztą zostawił przezornie w gospodzie na Suburze. Winicjusz, który czuwał całą noc, wyszedł na jego spotkanie. Ów zaś wzruszył się na widok młodego pana. Całując jego ręce i oczy, rzekł. Drogi, czyś choryś? Czy też zmartwienia wyssało ci krew z oblicza, albowiem ledwie cię mógł na pierwsze wejrzenie rozpoznać. Winicjusz zabrał go do wewnętrzna kolumnady, zwanej Ksystem, i tam przypuścił go do tajemnicy. Niger słuchał ze skupioną uwagą i na jego czerstwej, ogorzałej twarzy znać było wielkie wzruszenie, nad którym nie starał się nawet zapanować. Więc ona jest chrześcijanką, zawołał. I począł patrzeć badawczo na twarz Winicjusza. Ten odgadł widocznie, o co pyta go wzrok wieśniaka, bo ją odrzekł. I ja jestem chrześcijaninem. Wówczas w oczach Nigera błysnęły łzy. Przez chwilę milczał, następnie wzniósłszy oczy w górę, rzekł. O dzięki ci, Chryste, iżeś zdjął bielmo z najdroższych mi w świecie oczu. Po czym objął głowę Winicjusza i płacząc ze szczęścia począł całować jego czoło. Chwilę później nadszedł Petroniusz, prowadząc z sobą Nazariusza. Dobre wieści, rzekł z dala. Jakoż wieści były dobre, naprzód Glaukus lekarz zaręczał za życie Ligii. Jakkolwiek miała też samą gorączkę więzienną, na którą i w Tullianum, i po innych więzieniach umierały codziennie setki ludzi. Co do stróżów i co do człowieka, który sprawdzał śmierć rozpalonym żelazem, nie było najmniejszych trudności. Pomocnik atyzm był już również ugodzony. Poczyniliśmy otwory w trumnie tak, aby chora mogła oddychać. Mówił Nazariusz. Całe niebezpieczeństwo w tym, by nie jęknęła lub nie odezwała się w chwili, gdy będziemy przechodzili koło pretorianów. Ale ona jest osłabiona bardzo i od rana leży z zamkniętymi oczyma. Zresztą Glaukus da jej napój usypiający, który sam urządzi z przyniesionych przeze mnie z miasta lekarstw. Wieko trumny nie będzie przybite, podniesiecie je łatwo i zabierzecie chorą do lektyki. My zaś włożymy do trumny przedłużny wór z piaskiem, który miejcie gotowy. Więc już słuchając tych słów blady był jak płótno.
Lecz słuchał z tak natężoną uwagą, że dawał się naprzód odgadywać, co Nazariusz ma powiedzieć. Zmarło dzisiejszej nocy około 20 ludzi, a do wieczora umrze jeszcze kilkanastu, odrzekł chłopiec. My musimy iść wraz z całym orszakiem, ale będziemy się ociągali, by zostać w tyle. Na pierwszym skręcie towarzysz mój umyślnie zakuleje. W ten sposób pozostaniemy znacznie za innymi. Wy czekajcie nas koło małej świątyni Libityny, aby Bóg dał noc jak najciemniejszą. Bóg da, rzekł Niger. Wczoraj był wieczór jasny, a potem nagle zerwała się burza. Dziś niebo znów pogodne. Ale parno od rana. Co noc teraz będą bywały dżdże i burze. Czy idziecie bez świateł? Spytał Winicjusz. Na przedzie tylko niosą pochodnie. Wy na wszelki wypadek bądźcie koło świątyni Libityny. Jak tylko się ściemni, chociaż wynosimy zwykle trupy dopiero przed samą północą. Umilkli, słychać było tylko śpieszny oddech Winicjusza. Petroniusz zwrócił się do niego. Mówiłem wczoraj, rzekł, że najlepiej by było, gdybyśmy obaj pozostali w domu. Teraz jednak widzę, że mnie samemu niepodobna będzie usiedzieć. Zresztą, gdy chodziło o ucieczkę, trzeba by zachować więcej ostrożności. Ale skoro ją wyniosą jak umarłą, zdaje się, że nikomu najmniejsze podejrzenie nie przyjdzie przez głowę. Tak, tak, odpowiedział Winicjusz, ja muszę tam być, sam ją wyjmę z trumny. Gdy raz będzie w moim domu pod Corioli, odpowiadam za nią, rzekł Niger. Na tym skończona była rozmowa. Niger udał się do gospody, do swoich ludzi. Nazariusz, zabrawszy pod tunikiem kieskę ze złotem, wrócił do więzienia. Dla Winicjusza rozpoczął się dzień pełen niepokoju, gorączki, trwogi i oczekiwania. Sprawa powinna się udać, bo jest dobrze przemyślana, mówił mu Petroniusz. I chociaż w ciemnej todze, ale cyrków jednak nie opuszczaj. Niech cię widzą, tak wszystko obmyślane, że nie może być zawodu. Ale wszakże ja jesteś zupełnie pewny tego dzierżawcy? To chrześcijanin, odrzekł Winicjusz. Petroniusz spojrzał na niego ze zdziwieniem, począł ją ruszać ramionami. Mówił jakby sam do siebie. Na Poluksa, jak to się jednak się szerzy. Jak się trzyma dusz ludzkich pod taką gorozą. Ludzie wyrzekliby się od razu wszystkich bogów rzymskich, greckich i egipskich. To jednak dziwne. Na Poluksa, gdybym wierzył, że coś jeszcze na świecie od naszych bogów zależy, obiecałbym teraz każdemu po 6 białych byków. A kapitolijskiemu Jowiszowi 12, ale i ty nie szczędź obietnic twojemu Chrystusowi. Jemu oddałem duszę, odparł Winicjusz.
I rozeszli się. Petroniusz wrócił do Cubiculium, Winicjusz zaś poszedł spoglądać z daleka na więzienie. Stamtąd zaś udał się na stok watykańskiego wzgórza, do owej chaty Fosora, w której z rąk apostoła otrzymał chrzest. Zdawało mu się, że w tej chacie Chrystus wysłucha go prędzej niż gdziekolwiek indziej. Więc odnalazłszy ją i rzuciwszy się na ziemię, wytężył wszystkie siły swej zbolałej duszy w modlitwie o litość i zapamiętał się w niej tak, że zapomniał, gdzie jest i co się z nim dzieje. Po południu już zbudził go odgłos trąb dochodzących od strony Neronowego cyrku. Wyszedł wówczas z chaty i począł spoglądać naokoło oczyma, jakby świeżo ocknięty mi ze snu. Na świecie był upał i cisza, przerywana tylko czasem przez dźwięk spiżu, a ciągle przez zapamiętłe sykanie koników polnych. Powietrze uczyniło się parne, niebo nad miastem było jeszcze błękitne, ale w stronie gór sabińskich zbierały się nisko u brzegu widnokręgu ciemne chmury. Winicjusz wrócił do domu, w atrium czekał na niego Petroniusz. Byłem na Palatynie, rzekł, pokazałem się tam umyślnie i zasiadłem nawet do kości. U Anicjusza jest wieczorem uczta. Zapowiedziałem, że przyjdziemy, ale dopiero po północy, gdyż przedtem muszę się wyspać, jakoż będę. A dobrze by było, gdybyś i ty był. Czy nie było jakichś wiadomości od Nigera albo od Nazariusza? Spytał Winicjusz. Nie, zobaczymy ich dopiero o północy. Uważałeś, że zapowiada się burza? Tak, jutro ma być widowisko z chrześcijan ukrzyżowanych. Może jednak deszcz przeszkodzi. To rzekłszy, zbliżył się i dotknął ramieniem Winicjusza, rzekł, ale jej nie zobaczysz na krzyżu, tylko w Korioli, na Kastora. Nie oddałbym tej chwili, w której ją uwolnimy, za wszystkie gemy w Rzymie. Wieczór już blisko. Jakoż wieczór się zbliżał, ciemność poczęła ogarniać miasta wcześniej niż zwykle. Z powodu chmur, które zakrywały cały widnokrąg z nadejściem wieczora. Spadł deszcz duży, który parując na rozpalonych przez dzienny upał kamieniach, napełnił mgłą ulice miasta. Potem na przemian to czyniło się cicho, to znów przychodziły krótkie ulewy. Śpieszmy się, rzekł wreszcie Winicjusz, z powodu burzy mogą wcześniej wynieść ciała z więzienia. Czas, odpowiedział Petroniusz. I wziąwszy galijskie płaszcze z kapturami, wyszli przez drzwiczki od ogrodu na ulicę. Petroniusz uzbroił się także w krótki rzymski nóż, zwany sica, który brał zawsze ze sobą na nocne wyprawy. Miasto było z tego powodu burzy puste. Od czasu do czasu błyskawica rozdzierała chmury, oświetlając jaskrawym blaskiem świeże ściany nowo wzniesionych lub budujących się dopiero domów i mokre płyty kamienne, którymi wyłożone były ulice.
Przy takim świetle ujrzeli wreszcie po dość długiej drodze kopiec, na którym stała maleńka świątynia Libityny, a pod kopcem grupę złożoną z mułów i koni. Niger! Zawołał cicho Winicjusz. Jestem pani, ozwał się głos wśród dżu. Wszystko gotowe? Tak jest, drogi. Jak tylko ściemniło się, byliśmy na miejscu, ale schrońcie się pod okop, bo przemokniecie na wskroś. Co za burza, sądzę, że spadną grady. Jakoż obawa Nigra sprawdziła się, gdyż niebawem począł sypać grad. Z początku drobny, po czym coraz grubiejszy i gęstszy, powietrze oziębiło się natychmiast. Oni zaś stojąc pod okopem, zakryci od wiatru i lodowatych pocisków, rozmawiali zniżonymi głosami. Choćby nas kto ujrzał, mówił Niger, nie poweźmie żadnych podejrzeń, wyglądamy bowiem na ludzi, którzy chcą przeczekać burzę. Ale boję się, że nie odłożono wynoszenia trupów do jutra. Żeby nie odłożono wynoszenia trupów do jutra. Grad nie będzie padał długo, rzekł Petroniusz, musimy czekać choćby do brzasku. Jakoż czekali nasłuchując, czy nie doleci ich odgłos pochodu, grad przeszedł istotnie, ale zarazem poczęła szumieć ulewa. Chwilami zrywał się wiatr i niósł od strony cuchnących dołów straszną woń rozkładających się ciał, które grzebano płytko i niedbale. Wtem Niger rzekł, widzę przez mgłę światełko, 1, 2, 3, to pochodnie. I zwrócił się do ludzi, baczyć ich, by muły nie parskały. Idą, rzekł Petroniusz. Jakoż światła stawały się coraz wyraźniejsze, po chwili można było już odróżnić chwiejące się powiewami płomieni niepochodni. Niger począł żegnać znakiem krzyża i modlić się. Tymczasem posępny korowód przyciągnął bliżej i wreszcie zrównawszy się z świątynią Libityni zatrzymał się. Petroniusz, Winicjusz i Niger przycisnęli się w milczeniu do kopca, nie rozumiejąc, co to znaczy, lecz tamci zatrzymali się tylko dlatego, by poobwiązywać sobie twarze i usta szmatami dla ochrony od duszącego smrodu, który przy samych puticuli był wprost nie do zniesienia, po czym podnieśli nosze z trumnami i poszli dalej. Jedna tylko trumna zatrzymała się naprzeciw świątynki, więc już skoczył ku niej, a za nim Petroniusz, Niger i dwaj niewolnicy brytyjscy z lektyką. Lecz nim dobiegli z ciemności, dała się słyszeć pełen bólu głos Nazariusza. Panie, przenieśli ją wraz z Ursusem do eskwiliańskiego więzienia. My niesiemy inne ciało, a ją porwali przed północą. Petroniusz, wróciwszy do domu, posępny był jak burza. Nie próbował nawet pocieszać Winicjusza. Rozumiał, że o wydobycie Ligii z eskwilińskich podziem nie ma co i marzyć. Odgadywał, że prawdopodobnie dlatego przyniesiono ją z Tullianum, by nie umarła z gorączki, by nie uniknęła przeznaczonego jej amfiteatru. Ale to właśnie był dowód, że czuwano nad nią i strzeżono ją pilniej niż innych. Petroniuszowi żal było do głębi duszy i jej Winicjusza, lecz prócz tego nurtowała go i ta myśl, że po raz pierwszy w życiu coś mu się nie udało i że po raz pierwszy został zwyciężony w walce.
Fortuna zdaje się mnie opuszczać, mówił sobie, ale bogowie mylą się, jeśli sądzą, że zgodzę się na tak na przykład życia jakiego. Tu spojrzał na Winicjusza, który również na niego patrzył rozszerzonymi źrenicami. Co tobie, ty masz gorączkę, rzekł Petroniusz. Ów zaś odpowiedział jakimś dziwnym, złamanym, powolnym głosem, jakby chorego dziecka. A ja wierzę, że on może mi ją powrócić. Nad miastem cichły ostatnie grzmoty burzy. To jeszcze jest obrazek dwóch lwów. A to była druga część 57 rozdziału z książki Henryka Sienkiewicza pod tytułem Quo vadis. Zapraszam do poprzedniego odcinka albo do kolejnego. To cześć!